Witajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać, co udało mi się stworzyć dzięki uprzejmości PlushleafPapers, która Iza mi wycięła bazę do pająka, bo niestety nie mogłam nigdzie kupić bazy kartkowej pająka i Iza powiedziała, że mi po prostu to wytnie, także bardzo, bardzo jej dziękuję. Także chciałam Wam pokazać, bo to jest baza kraftowa, natomiast to, o czym mówię, jest zrobione z czarnej bazy. Natomiast taka baza w połączeniu z włóczką w kolorze niebieskiego i czarnego. To jest, wiecie, taka zwykła włóczka jak tam do szydełkowania czy do drutów. A ponieważ mój syn ma osiemnastkę i bardzo kocha pająki, są to jego ulubione, jedne z ulubionych zwierzątek, a więc postanowiłam zrobić mu na osiemnastkę takiego oto pająka. Jest to baza albumowa, znaczy albumowa baza, taka kartkowa. Tutaj postanowiłam obrzeża zrobić farbką w kolorze złota. Farbka jest dostępna w Actionie. Także tak się prezentuje nasz pajączek. Niesie ze sobą 18. I tu mamy, też swojego czasu były te dostępne oczka w Actionie, także tutaj, tak jak mówiłam, jest czarna ta włóczka i niebieska. Natomiast białe zęby, ponieważ jak pająk wymienia zęby, to właśnie na początku są w kolorze białym. No i je zrobiłam Jelly Roll sakury. To naprawdę są fajne takie żelowe pisaki, one są w trzech rozmiarach. Natomiast tutaj też nie bardzo mam jak tego pokazać, natomiast jest przypruszone, też w Actionie kiedyś było, słuchajcie, taki oto spray. Niby był do ciała, taki rozświetlacz. On ma takie bardzo małe drobinki. Te drobinki są w kolorze takim perłowym i tego pająka po prostu nim spryskałam. Także ta włóczka ma takie małe drobinki tutaj, tak trochę może to widać. Natomiast po otworzeniu tego pająka Otwiera mu się dupsko. No i jest taka baza, gdzie jest napisane 18 lat Kaspra, data urodzenia i też jest lekko ten pajączek złotkiem potraktowany. Natomiast na odnóżach są wszyscy bracia napisani, czyli Franek, Ignacy i Staś. Także tak się prezentuje mój pajączek. Także zachęcam Was właśnie też do takiego eksperymentowania z włóczką, z papierem, coś takiego innego. Także dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Hej!